Cześć, cześć, witam. Tu Ropek, tu Ropek. No i wreszcie udało mi się dotrzeć do biednej Taylor. Jeszcze żyje biedactwo, ale żeby ją dalej przetransportować, muszę znowu uruchomić zasilanie w terminalach, żeby służba bezpieczeństwa, w cudzysłowie, ilu ich tam jest? Dwóch czy trzech tylko? Dwóch chyba w ogóle. Szeryf i chyba pomocnik jakiś tam, nie wiadomo co za jeden. No, tylu się uchowało na stacji, resztę syntetycznie, a ci ludzie, którzy przeżyli, którzy w sumie też chcą mnie zabić, to nie wiem, o co z nimi chodzi. Też się ukrywają i też unikają naszego przyjaciela obcego. No, w każdym razie Amanda biedna musi znowu teraz szukać gdzieś zasilania, żeby go włączyć, żeby dalej móc się poruszać. Młotoklucz. Aha, dawno nie było. A młotoklucza nie używałem dawno. O, skoro gra mi przypomina, to kurde, to wie, czy nie będę musiał znowu uważać. A to mi śmierdzi syntetycznymi.
If you find our transit service deficient, please fill out one of the forms provided.
Aha. Jesteśmy w terminalu. Uda się do sterowni systemu tranzytowego. A tych już nie ma. Z biedną Taylor. Nie wiem, gdzie poszli. A może spadajmy lepiej. Gdzie my mamy iść? Za mną. Udaj się do sterowni systemu tranzytowego. Za mną i w lewo. No to spadajmy. Zapisać możemy? Nie możemy, bo już mamy zapisane. No to chodźmy. Czy ja się zapewne nie poruszam? Tej Amanda? Może lepiej tak, właśnie. Do parteru. Ty coś zapewne tutaj tańczysz. A tam widzieliśmy coś. A my idziemy tu. Ach, miałem ostatnio sprawdzić, jak kurde, jak jest z tą latarką, z tym zasilaniem, bo baterię ciągle znajduję. A nie mogę włączyć latarki. O, na czerwono. Nie wiem, o co chodzi. Tylko się obawiam, że ja mam pełno... O, proszę, zamknięte jest. Będziemy musieli rozwalić te drzwi. Tylko się obawiam, że mam pełno w swoim tu właśnie.
Być może dlatego możemy coś dorobić sobie, nie. Wszędzie mamy jakieś braki. Mi się wydawało, że jak tutaj jest miejsce, to ja mogę podnosić, a ja nic nie mogę podnosić. Dobra, spadamy. Znaczy chodźmy dalej. Missing Climber. Mhm. Pierwszy mój narzędź. Prawa myszka, lewa myszka i A. Pierwsze narzędź, młoto, klucz. Broń! Przywołaj windę. Kurde, jeszcze przywołaj, lepiej się usuńmy. Chociaż co mi się usuwanie da? Jak obcy będzie miał przyjechać sobie, usuwanie się nic mi nie da. Czyżby ja? Do działu kontroli tranzytu. No jedźmy. Co to za hałasy? Nie podoba mi się to. Co to jest? Nade mną ktoś łazi. Ja pierniczę, co się dzieje. Ja mam iść na prawo, czyli tam, na dół. Reaktywuj system tranzytowy z głównej konsoli. Ja pierniczę, te hałasy. Nie tylko dla ciebie. Tam się palą jakieś konsole. To zapewne tu muszę iść, tak? Ale sprawdźmy to sobie. Kurde, hałasy zostały za mną. Są drzwi. To już coś. Dobra, tam też są drzwi. Konsole, tak jak mówię, się palą. Na pewno coś będę musiał z tymi konsolami zrobić. Identyfikator. Kurde, co to było za hałas? Ja człowiek się denerwuje. Dobra. Mamy konsolę. Użyj. No i co?
Someone shut everything off.
No pięknie. To chyba kogoś przywoła.
Hello?
O właśnie.
I know someone's in here.
Wiedziałem.
Come on, you can do this.
You can do this.
Calm down in there, you android fuck!
Androidzie? A to człowiek mówi.
Can't believe those assholes threw me out.
W sumie na razie nie ma androida, tylko człowieka mamy. I co, ja mam go załatwić?
I went to a lot of trouble to secure this place.
Last time I trust anyone in this tin can.
Z kim on gada? Aha, jest. Człowiek ze spluwą. No i co teraz, mam go załatwić? Ale jak będę strzelał, to przyleci obcy. A ja mam i znowu tam wejść. Gdzie te komputery są.
This turned into a nightmare real quick.
Someone here with me?
Przecież one są na czerwono. To po co ja tam mam iść?
Nothing. Feel like I'm going crazy.
No jest gościu, to jest spluwą. Mocno na lewo bym musiał iść. No to tam był ten komputer, kurde. A nie, jest na zielono. Przecież był na czerwono. O co to chodzi?
Last time I trust anyone in this tin can.
Może go załatwić kluczem, co? Spokojnie. Chyba tak spróbujemy zrobić, co? Tylko on z kimś jest, tak? Dlaczego on płacze?
Come on.
No i co? No co mam zrobić teraz? Jestem w dobrym miejscu. Włącz zasilanie awaryjne systemu transportowego. Ale gdzie? Nie mogę mieć szczęścia, bo znowu ten limit cholerny.
Kurde. Tu coś jest. Ktoś gdzieś się czai. Tam są gdzieś jakieś hałasy. Gdzieś ktoś jest. Tam ciągle ktoś jest. I co, teraz mogę uruchomić? Nadal nie mogę. Kurde, to co, jeszcze jedna dźwignia? Ale gdzie? Nie ma. Hmm. Łe, tam jest jakiś komputer. Jeszcze konsolę. Pamiętaj o drzwiach, Amanda. O szafie. Główna konsola, czyli z powrotem.
You shouldn't be here.
Łe, kurde, Android. Wiedziałem.
Strange.
A, czerwone ślipia. No chyba mnie nie zobaczyłeś.
I will inform Apollo on your behalf.
Jak go mogę załatwić? Kluczem? Pałki ogłuszającej nie mam. Spluwa? Nie do końca.
I can't help you if I can't find you.
Granat, bomba, laca. Nic to nie daje.
Unexplained disturbances are most troubling. I'm not going anywhere. You might as well show yourself. Another clear waste of Seegson's time.
Ale to są tylko hałasy. To mi nic to nie daje.
Somebody's made a mess.
Kurde, muszę iść do niego i muszę go załatwić, bo ja muszę się dostać do głównej konsoli.
Follow me, please.
Aha, już mnie wyczuł.
That stings.
Kurde, dorwał mnie.
There's no need for this.
No dlaczego kluczem go chciałem walić?
This is a safety breach and will not be tolerated. Futile. Isn't my concern.
Co jest? Nie ma mamo?
You're starting to test my patience.
Nie chciałbym cię zdenerwować, bracie, ale...
Becoming hysterical.
Nareszcie. Kurde. No ale poszło trochę ammo. O, ale kiepsko z moim zdrówkiem. Szybciutko, zapomniałem, że trzeba się leczyć. Jeszcze jedno chyba muszę wziąć. Dobra. Chodźmy do konsoli. Tu nic nie ma ciekawego. Weź części. No co? Tyle zmarnowałem amunicji wszystkiego, a części nie mogę wziąć? To jest głupie. I granat wywaliłem, też nie mogę wziąć. Nie rozumiem tego.
Ripley, this is Waits. The transit's here and we're waiting on you.
Take it. I had some trouble, so it's gonna take me a while to get back.
We can wait.
Taylor can't. I can catch the next car.
Your call.
Dobra, to gdzie my mamy teraz iść? Dział kontroli, wróć do stacji tranzytowej. Aha, czyli z powrotem tam muszę iść.
Czyli tu. Do windy. Tak, ale windą już nie pojedziemy. Pięknie. Tam nam się coś otworzyło? Czy tylko światło się zapaliło? Aha, zasilanie uruchomiłem. Ale drzwi żadnych nie ma, nie? Kurde, wróć do stacji tranzytowej. Dobrze patrzę, ale tam nie ma chyba wyjścia. Czyli niestety będę musiał iść tam gdzieś, gdzie były te hałasy. Niedobrze. A tu co? Palnik gazowy, no tak. To nic mi nie pokazuje, że mam iść. Ale nie mam wyjścia, muszę tu iść, bo nie mam gdzie iść. No, co jest gościu z tobą? O, baterii nie mogę wziąć do latarki, ale to jest głupie. No przecież mam tyle miejsca pustego, no. No, tu jest zero, tu tego, no i dlaczego nie mogę wziąć baterii? Nie rozumiem. Apteczkę mogę zrobić? Apteczki nie mogę zrobić, no a części nie mogę brać. To jest bardzo głupie. Aha, ja nie muszę otwierać, bo już widzę, czy mam części, czy nie. No, tu mi brakuje. Granat hukowy możemy zrobić? No to chociaż coś. Tu nie możemy. Miny możemy zrobić. Będziemy mieli pusto. Nie wiem, po co nam ta mina, no ale jest, dobra. No i baterii nie mogę wziąć. No o co chodzi? A zapalić nie mogę. Cicho, bo mogę. Dobra, gasimy. Dobra. Coś tu jest ciekawego? Czujnik. Chodźmy do konsoli.
Nie tak. Zapomniałem, jak to się robi. Ale chcę to drugie przeczytać. Oszust. O. Dobra. Dużo tu nie było. O! Otworzyło się coś. O kurde, nie za przyjemnie to tu wygląda. Jakiś warsztat, ale tutaj coś się działo. Tylko to obcy. Przewinął, nie? Palnik gazowy. Ach, my to znamy z filmu. Do rozcinania tych drzwi, a trochę już tych włazów było. Radia nie będziemy włączać. Super. Dobra, zbieramy resztę. Przepraszam za jasny obraz, ale mam kłopoty po prostu. Ach! Ulubiony mój telefon. Ale mam kłopoty z jasnością ekranu. Ej, chyba włączyłem tą muzykę. Wyłącz to. Dobra, zapisane jest. Będziemy kończyć, ale tylko na chwilę wyjdę. Dobra, na razie krótki odcinek, ale nie wiadomo, kiedy znowu będziemy mogli się zapisać. To na razie, trzymajcie się. Cześć, cześć.